Fotobomba!
Przepraszam bardzo, a cóż to za rozpasanie? Moi państwo, my tu się mamy uczyć, a nie zabawiać w gonitwy na kółkach i fotki pod ławkami. Wy chyba nie wiecie, jakie macie szczęście, że możecie uczęszczać do Straszyceum!
Ale panie Paskudny, my przecież kochamy naszą...
Milczeć! Skoro niby doceniacie Straszyceum, to przygotujecie mi wszyscy eseje i wyjaśnicie, za co tak bardzo kochacie tę szkołę. I przypominam, ja szóstek nie stawiam!
Zapowiada się mnóstwo pracy.
Wiecie co? Mam chyba znacznie lepszy pomysł. Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Wystrzałowy filmowy dokument na zajęcia u pana profesora Paskudnego. Fotobomba! Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Może, może dlatego, że od początku wszyscy przyjęli mnie tu jak swoją z otwartymi ramionami. W ciągu trzech minut znalazłam takie straszyciółki, że dałabym za nie sobie rękę uciąć.
Cześć, jestem Patsy Claro z Kostaryki. Kocham Straszyceum, ponieważ spotkałam tu tyle cudnych osób, które tak jak ja pragną, by świat stał się jeszcze piękniejszy.
Jestem Isi, kocham Straszyceum, bo wszyscy mnie tu akceptują. Mnie, mój sposób bycia, wszystko.
Ola, tu Marie Coxy. Całe życie myślałam, że na świecie najważniejsze są wielkie stopy. Straszyceum pokazało mi jednak, ile jest straszystycznych rzeczy do odkrycia.
Refleks!
Kiedy mieszkałam w Straszkocji, rodzina i przyjaciele nie akceptowali mojej fotograficznej pasji, a tu w Straszyceum mogę być w końcu sobą.
Strasznie kocham Straszyceum, bo tu każdy jest w sumie mile widziany, nawet jeśli bywa czasem troszkę wredny.
Dory?
No dobra, bardzo wredny. No jej.
Jestem Trollomłot pięćset trzydzieści. <laughs> Ojej, znaczy Kirsty. Kiedyś uczyłam się w domu ze swoimi braciszkami. Wiecie, więksi, silniejsi, więc mnie to tak za specjalnie nikt tam nie zauważał. A moich talentów to już w ogóle. A tu w Straszyceum znalazłam najprawdziwszą na świecie przyjaciółkę. I w końcu wygrywam!
Cześć, Harper. Jestem i lubię zbierać różne śliczne błyskotki. Ja e, myślałam, że wszyscy mnie, że mnie tu wyśmieją. I kocham Straszyceum za to, że nikt mnie nie wyśmiał.
Siemka, tu Ryder. Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Bo mnie tu w końcu akceptują. I wiem, że kiedy czegoś naprawdę pragnę, to mogę wszystko! Woohoo!
Podsumowując, czemu tak kochamy Straszyceum? Bo tu dla każdego znajdzie się miejsce.
Niech żyją potwory!
Szóstki, szóstki dla wszystkich, kochani!
Uśmiech!